15 lat zajmowałem się zarządzaniem drogami i ruchem miasta Poznania. Przeżywałem tamte problemy w skali wielokrotnie większej od państwa. Gdy wrócę do tamtych lat, bo aktualnie już jestem od 10 lat na emeryturze, no, sytuacja jest, no, Jarocina w stosunku do dużego miasta Poznania no, adekwatna. Nie ma miasta w Polsce, które nie ma problemów komunikacyjnych. To trzeba sobie jasno powiedzieć. No otóż przebiegające przez miasto droga krajowa 11, 12 i 15 i droga wojewódzka, inne drogi powiatowe przeprowadzają przez wasze miasto znaczny ruch tranzytowy i jesteście miastem o jakimś istotnym węźle komunikacyjnym. To jest stan istniejący. Kiedy będzie obwodnica? Ja myślę, że nie chcę być złym prorokiem, ale na to jeszcze troszkę będziecie musieli na pewno poczekać. Sama obwodnica też czasami nie jest już lekarstwem na rozwiązanie wszystkich problemów komunikacyjnych. Z reguły, gdy powstanie obwodnica, wiele samochodów korzysta ze starego przejazdu, który z reguły jest krótszy i też wymaga wtedy pewnych przedsięwzięć, by na tej dawnej trasie uspokoić ruch. W zasadzie kto odpowiada? Jak ja przyjadę do Jarocina, znam, bo robiłem wam tą szczęsną albo nieszczęsną strefę parkowania, która jest jednym z elementów poprawy waszej sytuacji w centrum, to ja zawsze oceniam, że oceniam burmistrza. Jest tu burmistrz, czy nie ma burmistrza w tym mieście? A on nie ma wpływu, co się dzieje na 11, co się dzieje na drodze wojewódzkiej. Tam sobie rządzą inni panowie i po prostu realizują każdy swoje jakieś może cele.
Do nas w tej chwili nie wjeżdża może 40% normalnie tych samochodów, które wjeżdżają codziennie. I dlatego się panu udało dojechać. I niech pan nam nie mówi o parkingach, że trzeba tworzyć, o światłach, że trzeba je zmieniać, bo pytanie jest zasadnicze. Co należy zrobić, żeby usprawnić ruch w Jarocinie? I to nie chodzi o ruch lokalny, bo my jako mieszkańcy nie jesteśmy w stanie zablokować tego miasta, tylko chodzi o ruch tranzytowy w Jarocinie.
Ja panu coś, dobrze, ja coś panu powiem. Dziękuję za uwagę. Jedno pana sprostuję. Kluczbork znam lepiej i częściej niż pan, a to Jarocin znam tak dobrze, bo mam żonę z tych stron z Krotoszyna. Przejeżdżam przez Jarocin raz na 2 tygodnie. Wstępuję, ale do Jarocina, tak jest, interesuję się Jarocinem, pochodziłem u was tu 2 tygodnie, dokładnie znam wszystkie wasze zakątki i drogi, niech się pan nie martwi. Na konkretną każdą drogę zobaczyć każde skrzyżowanie.
Ale co do nich należy? Czy to są...
To są na przykład, to są małe rondy, to są zmiany, można czasami mały dodatkowy pas wyplotu zrobić, żeby auto się nie zatrzymywało. Jest możliwość inaczej ustawienia oznakowania.
Trzeba wyraźnie powiedzieć, która droga ma być główna, która ma być podporządkowana, bo czasami tu u was tak jest różnie. Światła stoją na podporządkowane auta, żadnego nie ma, na główny też jechać nie można. I naprawdę to jest drama. Ja nie będę tu musiał, to musiał mieć na wypowiedź swoją 2-3 godziny. Ja nie umiem wam tu recepty takie wystawić. Żadne z rozwiązań, nawet jedna, dwie obwodnice nie rozwiążą wszystkich waszych problemów. Zawsze będą występowały problemy po prostu komunikacyjne i w niektórych miastach świata te godziny krytyczne trwają, jak w Kairze czy tam gdzieś w Delhi 24 godziny, a u was może po pół godziny są takie godziny, gdzie ciężko jest po prostu przejechać. Ja nie mówię w tej chwili o 11. Na to po prostu wy niestety możecie sobie tu tylko ponarzekać, poprzeklinać i prosić wszystkich gestorów, by jednak ta obwodnica jak najszybciej po prostu powstała.
Nam S11, czyli ta trasa jest bardzo potrzebna dla wszystkich mieszkańców. Ja mieszkam w Kaliszu, poseł Radzki również, to dla nas <clears throat> ta droga też jest bardzo ważna, ale dzisiaj to dla nas tu powinny być dwie kluczowe rzeczy. To jest dokończenie obwodnicy Ostrowa, chociaż to Jarocina nie interesuje, ale to znowu jest następna paranoja, że mamy pół obwodnicy, która do niczego nie biegnie i kilkaset milionów w zasadzie w polu jest umoczone. I drugi temat to jest dla naszego regionu, to jest obwodnica Jarocina. I szanowni Państwo, dyskutujmy, jakie podjąć wspólne działania posłów z tego regionu, ale i samorządowców, aby w tym rozdaniu, na które są jeszcze środki, są środki europejskie, ta obwodnica się znalazła.
Już tutaj oklasków na salach, gdzie prowadziłem dyskusję w sprawie obwodnicy, słyszałem bardzo wiele. Poseł Krupiński wkopywał łopatę, poseł Witczak
To Witczak, nie Grupiński, Witczak.
Poseł Witczak wkopywał łopatę, ówczesny starosta dawał głowę, wszyscy parlamentarzyści, którzy przyjeżdżali, gwarantowali, że obwodnica to w zasadzie jest już w budowie.
To były wybory, tak.
Tak usłyszałem na jednym spotkaniu. Już jest w budowie.
Ale czy ja...
A poseł Witczak zaproszony na dzisiaj, poseł z koalicji Platformy Obywatelskiej, nie przyjechał na dzisiejsze zaproszenie do Jarocina. Nie wiem dlaczego. Tak samo jak dostałem telefon z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, że nie mają czasu przyjechać.
Państwo zwróćcie uwagę, że prowadzący nie wymienił mojego nazwiska, że ja już łopatę tu kopałem.
Włącz już, włącz. Technika.
Także możecie być spokojni, że ja chodzę po ziemi i nigdzie nic nie obiecuję. Natomiast załatwiać to potrafię i staram się.